Proszę Państwa, dzieje się dużo. <laughs> Mieliśmy komisję śledczą w sprawie wyborów kopertowych, na której to, prawda, no pan Joński i pan Kamiński poszli w dosyć ostry spór, który zakończył się, tak naprawdę rozpoczął się od dyskusji o tym, kto pije alkohol, a kto jest świnią, więc tam no mocne rzeczy się zadziały. Do tego wszystkiego mamy kwestię chociażby Hołowni, który gdzieś tam mówi wprost, że Trybunał Konstytucyjny w sumie chyba jakby przekracza swoje kompetencje i dalej będą rozpatrywać wniosek dotyczący Glapińskiego i Trybunału Konstytucyjnego. W sensie i w sumie może nawet ma rację, jakby nie o to chodzi, tylko bardziej stan sporu prawnego w Polsce jest niesamowity. Do tego wszystkiego mamy kwestie związane z NATO i nuclear sharing, więc jakby no naprawdę wydarzyło się dużo, a do tego zrobimy sobie wyjątkowo gdzieś w środku tego programu chwilowe przejście na czerwony dywan, bo w takiej, nawet nie wiem jak to nazwać, celebrycko-politycznej części polityki też zadziały się dużo rzeczy z jakiegoś powodu, więc naprawdę masa kontentu. Zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby być na bieżąco i lećmy do materiałów, bo nie ma czasu. Zacznijmy sobie od komisji, na której pan Joński, który bardzo był taki ostry i bardzo chciał pokazać się jako silna postać, postanowił, że będzie dociskał Kamińskiego jak tylko może, a Kamiński absolutnie stwierdził, że nie pozostanie mu dłużny. To oczywiście zaczęło się od jakichś tam przepychanek, zaczęło się od dyskusji o tym, czy Kamiński jest posłem, czy nie, bo przecież nie może wprowadzać w błąd, mówiąc, że jest, bo tak naprawdę nie jest, ale Kamiński uważa, że jest. To jakby klasyczna sprawa. Kamiński ewidentnie nie zamierza odpuszczać tej sprawy, aczkolwiek co trzeba przyznać, o czym należy pamiętać, to też to, że prawda, no ma on startować do Europarlamentu, więc robienie pewnego szumu i jakby takie, wiecie, bycie twardym jest dla niego opłacalne. W każdym razie gdzieś tam komisja się zaczęła, no i prawda, pan Joński zaczął pytać. I tak naprawdę główna rzecz, o którą pan Joński pana Kamińskiego zapytał, to była rzecz dotycząca pana Wypija. Musicie wiedzieć, że kiedy chodziło o wybory kopertowe, to tam do Morawieckiego, ale ogólnie poza Morawieckim byli też właśnie ludzie tacy jak chociażby Sasin czy Kamiński, przyszła delegacja od Porozumienia Gowina. Porozumienie Gowina w ogóle wtedy no, było kojarzone z tego, że nie do końca jest fanami pomysłów wyborów kopertowych. No i ta delegacja, w której skład wchodziła głównie pani Emilewicz, to ona podobno była taką przewodniczącą tam osobą, miała w sobie też Wypija. No i Wypij w którymś momencie na komisjach śledczych zeznał, że no tam toczyła się taka, wiecie, mocna, twarda rozmowa na temat tych wyborów kopertowych, ale w którymś momencie pan Kamiński w ogóle podskoczył, był taki całkowicie wściekły, wpadł w furię i zaczął krzyczeć o tym, że no to jest w ogóle antypolskie, należy wam się więzienie. No i on to zeznał na komisji, więc powiedzmy, że zrobiło się o tym głośno. No i teraz pan Joński stwierdził, że w takiej sytuacji zapyta pana Kamińskiego, czy to się stało. No i pan Kamiński powiedział tak w sumie, że no nie, tak się nie stało i że to jest kłamstwo, tak nie było, nie? No, pan Joński nie za bardzo chciał przyjąć tą odpowiedź i w sumie cisnął go dalej z takim, no ale to pan to zrobił, pan tego nie zrobił, na co Kamiński mówi, no nie, no ja mówię, tego nie zrobiłem. No czyli co, pan Wypij kłamał pod przysięgą? Na co Kamiński mówi, no to tak, no w sensie, no ja mam świadków, na przykład, no to, że tak nie było. Nie wiem, nie pamiętam, czy powiedział, że kłamał per se, ale tak sugerował, że tak, no Wypij mija się z prawdą, co najmniej. No i wtedy pan Joński stwierdził, że pytanie, które zada, <laughs> to będzie pytanie,
Chciałbym pana wprost zapytać, czy był pan pod wpływem środków bądź substancji odurzających. Krótko mówiąc, czy był pan trzeźwy? Bo świadek mówił to pod przysięgą i pytam dlatego, że trudniej sobie wyobrazić, żeby szef Koordynator służb specjalnych mógł wpadać w takie emocje?
Znaczy, proszę zachować powagę, panie przewodniczący, no pan jest niepoważny, no.
No więc ogólnie zrobił się rumor na sali, wszyscy zaczęli krzyczeć, że jak tak można, nie wolno, a pan Kamiński próbował odpowiedzieć na to pytanie, ale oczywiście próbował odpowiedzieć w taki sposób, żeby od razu zaatakować Jońskiego. No i Joński jakby przewidując tą sytuację, wyłączał mu mikrofon <laughs> cały czas, kiedy ten próbował coś powiedzieć. Czy pan był, prawda, pod tym wpływem tych środków? I jakby Kamiński takie, ale to jest w ogóle oburza... Nie, nie pytam pana o to, pytam pana, czy pan był. Jakby tak go cisnął tam, no aż w końcu dał mu ten głos i Kamiński po prostu stwierdził, że
Chcę odpowiedzieć na to pytanie.
Proszę bardzo.
Jest pan świnią.
Dobrze.
po czym wstał i wyszedł. Ogólnie rzecz biorąc, nie za bardzo świadkowie mogą sobie po prostu wychodzić w trakcie komisji śledczych, nie? To jakby nie do końca tak działa. Gdzieś tam Joński tak, że twardo, że pan mnie nie sprowokuje, to zostanie odnotowane. Ja robię 15 minut przerwy, no zobaczymy, czy świadek wróci. No bo sobie faktycznie, co mieli go tam przyciągnąć siłą, nie? Jakby to chyba też nie do końca rozwiązanie. W każdym razie, no jakby zrobiła się afera. Tam w ogóle, wiecie, ludzie z PiSu między innymi, ale też ogólnie, po prostu wszyscy krzyczeli, wszyscy coś mówili, każdy miał swoje zdanie na ten temat. W końcu ta dyskusja się, nie wiem, gdzieś tam wznowiła, tak Kamiński wrócił na salę, dostał to pytanie znowu, powiedział coś w stylu tego, że to jest jakaś insynuacja, to jest w ogóle skandal i tak dalej, na co Joński się broni tym, że nie, ale przecież to jest to, co powiedział świadek. Na co Kamiński mówi, nie, tego świadek nie powiedział, to już pan coś sugeruje a propos bycia pijanym. Joński na to, że no tak, ale to ja sugeruję tylko tyle, że ja sobie nie wyobrażam po prostu, żeby szef służb mógł polskim posłom na trzeźwo grozić takimi rzeczami, więc ja tylko jestem ciekaw, czy pan był trzeźwy. I inba po prostu sobie tak trwała w ten sposób, aż w końcu doszliśmy do wniosku, że no jednak jakby no po prostu nie, nie? W sensie <laughs> jakby Kamiński powiedział, że nie, nie był pijany w żaden sposób i przeszliśmy dalej po tym wstępie, który był trochę bez sensu i w sumie nic nie wniósł do całej tej komisji, ale no prawda, mogliśmy pójść dalej, więc jakby chociaż tyle dobrego. Potem tak naprawdę odbywała się merytoryczna część tej dyskusji, jeśli tak można ją nazwać, powiedzmy. To znaczy jeden główny zarzut do Kamińskiego brzmiał, czemu pan nie podpisał takiej umowy dotyczącej tego, że MSWiA ma zapłacić za wybory kopertowe. Kamiński tam tłumaczy, że no ja tego nie podpisałem, dlatego że nie wiedzieliśmy, jakie będą koszty, więc czekaliśmy, aż się pojawią koszty, będziemy wiedzieć, ile trzeba zapłacić, wtedy będziemy mogli to wygospodarować w swoim budżecie, no i jakby wtedy zapłacimy. Na co no komisja w tej oczywiście części niepisowej komisji, tylko reszta komisji miała takie, no tak, ale w sumie to pan jakby, wiecie, wiedział, ile to wyniesie, no to jakby to można było zaplanować, to mniej więcej koszt był znany. Umowy raczej podpisuje się przed tym, jak się coś, wiecie, zleca komuś i tak dalej, a nie po tym, jak już wiadomo, ile jest pieniędzy. I czy to nie jest tak, że jednak pan po prostu nie chciał tego podpisywać, bo się pan bał, że to jest jakieś niezgodne z prawem, albo to było bardzo propolskie zachowanie z pana strony, żeby po prostu nie brać tego na siebie i jednocześnie robić coś dobrego dla Polski. Na co Kamiński mówi, że nie, absolutnie, ja chciałem to podpisać, tylko chciałem poznać koszty. No ale przecież pan znał koszty i widzicie, do czego zmierzam, po prostu zaczęli się kręcić w kółeczko i absolutnie do niczego nie dochodzić, więc to powiedzmy była ta merytoryczna <laughs> część tej komisji całej, bo jak wiadomo, no super sprawa, super sprawa. Jeszcze z innych śmiesznych rzeczy w którymś momencie zaczęło się pytanie, że jakby kto w ogóle jest autorem tej ustawy, bo coś ciężko go znaleźć, na co w sumie Czarnek w którymś momencie, który siedzi w tej komisji, zaczął mówić takie, a ja jestem autorem, w sensie mi się ona bardzo podoba, to możecie mnie uznać za autora, jakby spoko, na co jakby Joński czy tam w ogóle komisja takie, no ale panie Czarnku, pan nie jest autorem, <laughs> jakby proszę tak nie mówić. Urąga pan powadze komisji. Ja jestem autorem, jakby mi się bardzo podoba, więc jakby prawda rzeczy. To była absolutnie najnormalniejsza komisja na świecie. Jak słuchaliśmy Kamińskiego na przykład w komisji do spraw, prawda, tej afery wizowej czy tak dalej, bo też się odbyła niedawno. To w sumie te komisje to jest straszne kręcenie się w kółko i po prostu jest dużo członków, każdy z nich chce zadać pytanie, ale przez to, że no jakby ile można zadać pytań o jakąś konkretną aferę, wszyscy zadają te same pytania, świadkowie odpowiadają cały czas to samo. W sumie nic się tam nie dzieje, jest dramat jakiś, te komisje to jest naprawdę dramat. Więc nie wiem, jakby niech będzie, że te komisje są ważne, ale naprawdę to się zaczyna robić już coraz większa Komedia, więc trochę drama. Teraz następnym tematem teoretycznie jest kwestia Szymona Hołowni, potem NATO, ale nie możemy sobie darować i moi drodzy, musimy zrobić to, co kiedyś zrobiliśmy a propos Marianny Schreiber. Musimy na chwilę połączyć się z naszym czerwonym dywanem, z naszym, prawda, porankiem z Orbem. Halo Bartek, halo Bartek. Tak, cześć, słyszycie głośno i wyraźnie, tak. Witajcie, czerwony dywan, drodzy państwo, tutaj jakby wiecie, gwiazdy tańczą na, nie wiem, lodzie, w wodzie, nie wiem, obojętnie. W każdym razie wydarzyło się dużo rzeczy w kontekście politycznego celebryctwa. Nie bójmy się tego powiedzieć i nie bójmy się tego objąć w tym odcinku, drodzy państwo. Zacznijmy od afery, o której mówiliśmy wam na tym kanale jeszcze naprawdę niedawno. Mianowicie, twitterowa imba Protasiewicza, prawda? Pan Protasiewicz, wicewojewoda, 56 lat, ta sprawa z tymi dziwnymi postami dotyczącymi 22-letniej pani Darii, która jest jakby, uznajemy już w tym momencie polityczką, bo sobie startowała w wyborach. No i tam, prawda, no była cała ta afera, tłumaczyliśmy ją w jednym z poprzednich odcinków, więc już tutaj nie będziemy się rozwijać. Ale doszło do happy endu. Drodzy państwo, prawdziwa miłość zawsze zwycięży. Okazało się bowiem, że to są najświeższe informacje, doszło do zaręczyn, więc miłość, więc super. A także sprawiło to, że pan Protasiewicz trochę wrócił i znowu <laughs> zaczął pisać rzeczy na Twitterze. Ale zostawmy sobie to. W każdym razie najważniejsze jest to, że ślub odbędzie się, nie mamy pojęcia kiedy, nie mamy pojęcia gdzie. Jeśli kiedyś oglądaliście śluby, te takie, wiecie, monarchów brytyjskich, nie w sensie te królewskie śluby, to podejrzewamy, że to będzie podobne. To może być karoca, mogą być rzeczy, nie wiemy, ale zdecydowanie się przekonamy. Więc to jest jedna rzecz, ale w ogóle, drodzy państwo, to jest wszystko, co się wydarzyło, bo na czerwony dywan wchodzi Grzegorz Janiczak, który jest, prawda, w zarządzie Lewicy, startował na posła i tak dalej, który w sensie, <laughs> mniejsza imba, nie oszukujmy się, ale też dalej zabawna. Po prostu w którymś momencie stwierdził sobie wczoraj, że zacznie pisać publicznie na Twitterze jakiegoś losowego chyba, tak mi się wydaje, ziomeczka, który ma 18 lat, że jakby można przetłumaczyć na to, że jest hot. <laughs> Na co ludzie jakby pod tymi wpisami mieli takie, ej mordo, bo on ma 18 lat, ty masz, nie wiem, tam koło 30, trochę dziwna sytuacja, <laughs> że piszesz na Twitterze, jakby o co chodzi w ogóle. Na co on odpisał, że w sumie to on miał 16 lat, jego partner miał 29 lat, więc w sumie jakby o co chodzi. <laughs> Okej. To i dobra, w sumie takie, ale w ogóle co się dzieje? Czemu polityk lewicy na Twitterze ten? Po czym on dzisiaj wydał przeprosiny w takim stylu, że jakby słuchajcie, bo to tak jakby do Twitter niestety nie pozwala zablokować Twittera, jak się jest pijanym, więc trochę odwaliłem, sorry bardzo, głupio wyszło. Powiedzmy, że okej, dużo ludzi miało takie, że o, to dalej źle czy coś, ale tak też wydaje nam się, że dużo ludzi miało takie, a okej, no dobra, spoko, przeprosił czy coś, ale gdzieś tam w którymś momencie stwierdził, że ja, bez sensu i odwołał swoje przeprosiny w takim <laughs> sensie, że jakby przeprasza osobę oczywiście, do której to pisał, bo nie powinien, ale w sumie to te kwestie wieku i tak dalej to jemu nie przeszkadzają jakby git, więc znowu jest imba. <laughs> Jest całkiem niesamowite, bo w sensie czemu? My naprawdę byśmy chcieli zrozumieć, jakby jesteś politykiem. Załóżmy, że tak uważasz, spoko, uważaj sobie tak. Po co to pisać? W sensie jakby po co? Jakby po co po tej imbie zamiast tak zniknąć na chwilę, żeby wszyscy zapomnieli, po tygodniu wszyscy zapomną, bo jesteśmy w internecie, podbijać ten take. Jakby to Jaki jest sens? No my nie wiemy, ale dzięki temu, prawda, relacja z czerwonego dywanu była tak przyjemna. Wracamy do studia. Dziękujemy bardzo naszemu korespondentowi z czerwonego dywanu. Super, że jesteś z nami. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. To były bardzo ważne informacje. A wracając do naprawdę <laughs> ważnych informacji. W czwartek ma się odbyć spotkanie Sejmowej Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej w sprawie wniosku o Trybunał Stanu dla Glapińskiego, czyli szefa NBP-u. Ta imba zaczęła się jakiś czas temu, teraz trochę powraca. No i ogólnie biorąc pod uwagę to, że gdzieś tam nastroje są bojowe w Koalicji Obywatelskiej i tak dalej, to być może będzie z tego wynikało coś więcej, jest potencjał na jakąś tam imbę. W naszym przekonaniu to teraz raczej może się skończyć gorzej dla nowej władzy niż lepiej, no bo w sumie jakby jasne, Glapiński gdzieś tam jest do pewnego stopnia symbolem złej polityki gospodarczej PiSu, rzeczy, które rosły, tak czy inflacji i tak dalej. Z drugiej strony teraz inflacja jest niska, a gdzieś tam wiecie, no ten na przykład ten bank europejski, taki ogólnoeuropejski się wypowiadał, że tak średnio chyba, żebyście łamali tą niezależność i ten brak powiązania między gdzieś tam szefem NBP-u a rządem. No jakby zobaczymy, w każdym razie zobaczymy, w jaką stronę to pójdzie, ale dla nas przynajmniej najśmieszniejsze w tym momencie jest to, że znowu mamy oczywiście imbę między Sejmem a Trybunałem Konstytucyjnym, bo Szymon Hołownia wyszedł na konferencję prasową i mówi takie, wiecie co, bo Trybunał Konstytucyjny wysłał nam pismo, teraz to nie jest jakby cytat Hołowni, ale to jest parafrazowanie tego, co mówił w taki sposób, też w tonie, jakim to mówił, bo on powiedział mniej więcej, że no tak, bo Trybunał Konstytucyjny chce zamrozić nam, prawda, procedowanie tego wniosku, bo Trybunał Konstytucyjny pisze, że Trybunał Konstytucyjny zabrania, bo zabrania. Tak wiecie, tak dosłownie, wiecie, tak to spłaszczył takiego, Trybunał Konstytucyjny nie wie, o czym mówi, a na koniec tego wszystkiego jeszcze dodał, że w sumie to Trybunał Konstytucyjny absolutnie nie ma kompetencji, żeby to zrobić i my mamy ekspertyzy prawne, że nie może tego zrobić, więc my będziemy to normalnie procedować i w sumie jakby tyle, nie? Jakby po prostu to się będzie odbywało i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. I dla jasności, argumenty, które podaje Szymon Hołownia o tym, że Trybunał Konstytucyjny może nie do końca ma kompetencje, żeby mrozić takie rzeczy, nawet brzmią sensownie. My tutaj nie twierdzimy, że to jest, wiecie, jakaś całkowita odklejka. Po prostu bawi nas w tym wszystkim znowu to, że mamy jakby Trybunał Konstytucyjny, który robi jakieś rzeczy, mamy marszałka Sejmu, który robi jakieś rzeczy i problem polega na tym, że kiedyś, mamy wrażenie, kiedyś dałoby się jeszcze to ocenić z perspektywy prawnej, znaczy byłby jakiś konsensus prawny co do tego, że jakby no marszałek może albo nie może tego zrobić. Teraz przez to, co się dzieje z tym całym sądownictwem, z całą praworządnością i tak dalej, to mam wrażenie, że już nikogo to nie obchodzi. W sensie jedna strona mówi jedno, druga strona mówi drugie. Tyle, nie? Po prostu ta, po której akurat piłeczka jest w stronie, czyli ta, która akurat w tym wypadku podejmuje decyzję, ma pełnię władzy i robi co chce, nie? A druga strona krzyczy tak nie wolno. Więc jakby kolejna taka sytuacja, no zobaczymy, jak to się wszystko skończy, bo myślę, że powiedziawszy nie wiemy, jak będzie z tym Glapińskim na ten moment. Wydaje się, że z jednej strony to może być bardzo ryzykowne zagranie, z drugiej strony być może je podejmą, bo po prostu muszą jakieś rozliczenia zrobić i obiecywali to w kampanii. Zobaczymy. Jesteśmy naprawdę autentycznie ciekawi. Jedna rzecz, której jesteśmy w miarę pewni, to to, że akurat Trybunał Konstytucyjny ich nie powstrzyma. I na koniec, przechodząc do NATO i kwestii bezpieczeństwa Polski, powiedzmy, kwestii też Ukrainy oczywiście i tak dalej, to co? Mieliśmy spotkanie Stoltenberga i Sunaka w Polsce, jakby z polskimi przedstawicielami oczywiście, z polską władzą, NATO, Wielka Brytania, Polska i ogólnie poszły jakieś zapowiedzi o tym, że Wielka Brytania przekaże 500 milionów na pomoc Ukrainie. Tutaj to, co widzicie teraz na załączonym obrazku, czyli jakieś tam pojazdy opancerzone, 4 miliony sztuk amunicji i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie jest to dosyć dużo. Do tego wszystkiego Wielka Brytania powiedziała, że RAF, czyli te ich jakby wojska lotnicze, będą miały jakieś tutaj swoje oddziały w Polsce i będą pomagały nam patrolować wschodnią granicę, zwiększając bezpieczeństwo Polski. No i w ogóle na to wszystko jeszcze padła zapowiedź, że Wielka Brytania będzie wydawała 2,5% swojego PKB na obronność. Więc jakby tutaj ewidentnie, prawda, z naszej perspektywy raczej dobre informacje i fajnie. Do tego Politico podaje, aczkolwiek to też coś, co się rozniosło już wszędzie chyba. Ogólnie pojawiają się informacje dosyć mocne o tym, że no, te pomoc amerykańska dla Ukrainy jest już w ogóle w polskich i niemieckich magazynach, jest bardzo blisko tego, żeby gdzieś tam ona dotarła, więc teraz już kiedy Senat przegłosował tą pomoc dla Ukrainy, prawdopodobnie kwestia dostarczenia tego wszystkiego, przynajmniej części, to jest kwestia tak naprawdę bardziej dni niż jakichś tam tygodni, więc też jakby spoko informacje. A z mniej spoko informacji, w sensie nie, że jakichś bardzo złych, tylko bardziej, że spór, prawda, w Polsce dotyczący obronności, to mamy kwestię nuclear sharing. Andrzej Duda wyszedł i powiedział, że w sumie Polska jest gotowa, żeby przyjąć broń nuklearną od Stanów Zjednoczonych, bo program nuclear sharing polega na tym, że jakby Stany Zjednoczone niektórym państwom udostępniają broń atomową, ale w takim rozumieniu udostępniają, że jest na ich terytorium, w sensie dalej USA tym zarządza, ale jakby no wiecie, no że dalej jesteście państwem, które nie tyle posiada broń atomową, co bardziej mają na swoim terytorium, co też sprawia, że no wiecie, no to jest jakieś takie jednak podbicie waszego bezpieczeństwa, nie? Więc w każdym razie, no to gdzieś tam Andrzej Duda ogłosił, że tak, to jest fajne, my byśmy chcieli w tym być, jesteśmy gotowi. No, tutaj będziemy oczywiście rozmawiać z sojusznikami. Na co rząd miał trochę taką reakcję w stylu, jakby to nawet nie jest to, że jesteśmy przeciwko czy coś, tylko mógłbyś nam mówić wcześniej, <laughs> że będziesz ogłaszał publicznie takie rzeczy, bo my się potem gubimy i to tworzy niepotrzebny szum informacyjny i tak dalej. No gdzieś tam Andrzej Duda oczywiście zapowiada, że będzie o tym rozmawiał z premierem Donaldem Tuskiem i sam premier Donald Tusk jakby klasycznie, jak w tych wszystkich sporach dotyczących bezpieczeństwa, jeśli chodzi o tam w ogóle Andrzeja Dudę i Donalda Tuska, oni się jakoś bezpośrednio nie kłócą publicznie, co jakby jest spoko, uważamy, w sensie fajnie, że się nie kłócą publicznie w tych tematach. No ale gdzieś tam powiedzmy, że te jakby informacje latają z obu stron i wydaje się, że rząd jest trochę wkurzony, no ale gdzieś tam pewnie będą toczyły się rozmowy w tej sprawie. Tego, co my czytaliśmy, to szanse na to, że to się uda, nie są jakieś gigantyczne i nawet gdyby miało się udać, to potrwałoby to pewnie parę lat, ale zobaczymy, prawda? W sensie to się okaże, my tutaj nie mamy na tyle ekspertyzy, żeby się jakoś dużo więcej wypowiadać. Informuję was tylko, że jest taka rzecz i że gdzieś tam stoczyła się jakaś mała wymiana zdań między obozem prezydenckim a obozem rządowym. W sumie tyle. I to ogólnie byłoby na tyle. Możecie też zostawić lajka i suba, żeby być na bieżąco. To jest nasz film, serdecznie go polecamy, nasz Instagram serdecznie go polecamy. Do tego serdecznie dziękuję naszym patronom, zachęcam serdecznie naszego PATRONITE'a, staramy się starać dla was. Cześć!